Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo chcę opowiedzieć o istotności strategicznych przemyśleń, o tym, dlaczego tak ważne jest, żeby od czasu do czasu zapomnieć o, o tej bieżączce, oderwać się od niej i spojrzeć na nasz biznes, na nasze życie też z takiej szerszej perspektywy, takiej strategicznej perspektywy. Dla mnie jest to dobry moment, żeby o tym powiedzieć i nagrać to wideo, bo właśnie wróciłem z urlopu, a urlop dla mnie zawsze to jest okazja na właśnie takie strategiczne przemyślenia. Dla mnie to przychodzi naturalnie, kiedy trochę odpocznę i jestem w oderwaniu od bieżączki, to te pomysły przychodzą i jest taka duża we mnie chęć, żeby właśnie wykorzystać dobrze ten czas nad, na rzeczy, na, na, który, na które czasem brakuje czasu właśnie, bo przez większość czasu, kiedy rozwiązujemy bieżące problemy, wyzwania, kiedy realizujemy nasze cele, to jesteśmy na niskim poziomie, bym powiedział, w sensie patrzymy na rzeczy niskopoziomowo, czyli jesteśmy, idziemy po prostu między tymi drzewami, widzimy poszczególne zadania i tak dalej, natomiast wtedy brakuje nam właśnie tego spojrzenia z lotu ptaka, spojrzenia na cały las, tak żebyśmy popatrzyli, czy ścieżka, którą obraliśmy, jest na pewno najlepsza, czy jest optymalna, czy nie ma przed nami jakichś przeszkód, których nie widać z poziomu drzew, nisko tam na, na dole, natomiast widać właśnie z lotu ptaka. Więc to jest taki główny, główna przyczyna, dlaczego, dla której warto właśnie taki czas poświęcić. Ja mam osobiście w moim życiu dwa takie momenty oderwania się od rzeczywistości, oderwania się od bieżączki. Dwa typy. Jeden to jest, to są momenty zaplanowane, a drugi to są momenty naturalne. Momenty zaplanowane to są momenty takie jak każdy pierwszy, każ-, pierwszy dzień każdego kwartału poświęcam na to, żeby zrewidować strategię roczną i zaplanować, podsumować poprzedni kwartał i zaplanować w szczegółach trzy kolejne miesiące, czyli następny kwartał. Więc to jest coś, co jest zaplanowane, jest w moim kalendarzu. Ja to wiem od początku roku, że tego konkretnego dnia, tego konkretnego dnia będę sobie pracował nad strategią. Czasem to jest prosta rzecz, idziemy, jesteśmy w trakcie realizacji jakiegoś dużego projektu, tych moich głównych priorytetów. Wtedy po prostu tylko potwierdzam, ok, idziemy dalej w tym kierunku, szybki temat. Czasem planuję od zera, jakby patrząc na strategię na cały rok, planuję sobie te trzy, trzy kolejne miesiące, no i wtedy więcej czasu trzeba poświęcić, żeby, żeby to zaharmonogramować. To jest jeden taki moment, czyli te, te poszczególne dni na początku każdego kwartału, ale też oczywiście na koniec roku, w grudniu, kilka dni poświęcam na to, żeby zaplanować właśnie tą strategię roczną. Zastanowić się, podsumować cały rok, zastanowić się, co chcielibyśmy zrobić, jak to zrobić, jak to osiągnąć w, w kolejnym roku. I to są takie momenty oderwania całkowicie zaplanowane, poukładane, ustrukturyzowane. I o tym, jak takie, jak takie planowanie roczne, kwartalne i potem miesięczne i tygodniowe faktycznie robić, jak ja to robię, nagrałem oddzielne wideo też na tym kanale, więc, więc polecam, jeśli to kogoś interesuje, jak planować rok.
No i to jest jeden temat, to jeden rodzaj oderwania od bieżączki, czyli zaplanowany, a drugi to jest naturalny. Dla mnie naturalny moment oderwania jest właśnie na urlopie, kiedy zmienia się całe otoczenie, kiedy bardzo ważne dla mnie jest osobiście zmiana otoczenia, czyli od, odrywamy się od rutyn, od takich wzorców, które mamy wypracowane, o tym, że jeśli idziemy do firmy i tam jest ileś osób i tak dalej, to mamy jakieś przyzwyczajenia. Rozmawiamy, przypominają nam się, mamy te pętle pootwierane, przypominają nam się, a to jeszcze miałem omówić, to miałem zapytać. Nawet jeśli pracujemy z domu, idziemy do łazienki, przechodzimy obok kuchni, to okazuje się, że a tam jest lodówka i lodu- z lodówką mamy jakieś tam no, wspomnienia czy przywiązania, że do tej lodówki może bym sięgnął, albo widzę, że jest nieporządek, no i wtedy naturalnie widzę ten chaos lekki, ale też ciągnie mnie do tego, żeby to uporządkować, posprzątać i tak dalej. Więc to są takie przykłady, jak możemy mieć takie przywiązania, których nie, nie widzimy na co dzień, ale one są, one jesteśmy w otoczeniu, które znamy i to otoczenie z czymś nam się kojarzy i mamy wypracowane jakieś takie ścieżki, po których czasem bezmyślnie przechodzimy. Czasem są potrzebne, czasem nie, ale to się po prostu dzieje i dlatego właśnie oderwanie się od tego środowiska, zmiana środowiska jest dla mnie dobra i służy mi, bo pobudza kreatywność, bo jestem w innym miejscu, nie mam żadnych przywiązań i po prostu mogę um, no, odejść od tych rzeczy, które, które przypominają mi o bieżączce, no a to, to zawsze pomaga na takie, jeśli, jeśli mam pracować nad czymś, co jest niestandardowe, a zazwyczaj rozwiązywanie dużych problemów, zaraz do tego przejdę, to jest coś bardzo niestandardowego i właśnie wtedy ten czas dobrze na to poświęcić. Więc ten moment naturalny to jest urlop. Dla mnie osobiście, ja o firmie rzadko kiedy przestaję pracować, przestaję myśleć, więc kiedy jadę na urlop, to potrzebuję kilku dni, żeby zejść z tego stanu napięcia, gdzie dużo się dzieje, dużo działamy, jest dużo wątków, takich pętli mentalnych pootwieranych i kilka dni, cztery, pięć, nawet czasem siedem dni zajmuje mi, żeby dojść do stanu zero, czyli zejść do stanu fundamentów, gdzie jest wyczyszczona ta moja głowa, jestem już w oderwaniu od bieżączki i to jest wtedy idealny moment, kiedy mogę zacząć pracować, myśleć nad tym, na, na, na tym dobrym fundamencie zacząć budować powoli nowe pomysły, nowe idee, tam gdzie już właśnie nie mamy takich no, przywiązań do rzeczy, które nas trochę obciążają mentalnie i, no i utrudniają takie myślenie kreatywne. Więc ja osobiście dlatego też wolę jechać dwa czy trzy razy na urlop, ale taki dłuższy, niż jak niektórzy wiem, że lubią sobie właśnie kwartalnie wziąć kilka dni wolnego i to przemyśleć. Ja osobiście Tydzień to jest dla mnie za mało, więc dwa, trzy tygodnie muszę mieć, żeby właśnie zejść do stanu zero, odpocząć też i dopiero wtedy budować. Więc to jest ten stan naturalny, czy ten, ten moment oderwania naturalny. I te same, te pomysły przychodzą. Kiedy już chwilę odpoczniemy, staram się nie pakować za dużo pomysłów na początku urlopu, czyli nie czytam książek, nie myślę, odrywam się od bieżączki, od komunikacji, od wszystkich tych rzeczy, które urlop służy temu, żeby odpocząć. Więc najpierw odpoczywam i wtedy te pomysły przychodzą. One po prostu, nie chcę powiedzieć z nudy, ale trochę tak jest, że najlepsze pomysły przychodzą, kiedy jesteśmy już wynudzeni, kiedy jesteśmy już z dala od tego, co, no, co jest, co jest takim, no, co jest taką bieżączką. I dwa takie główne obszary dla mnie do przemyśleń na czas urlopu to jest szczęście, czyli jak dobrze, lepiej poukładać to życie i czego nie robić, czego robić więcej. I oczywiście nie robię tego tylko, nie myślę o tym tylko na urlopie, bo co najmniej raz w tygodniu taki dzień wolny, raz jeden dzień w tygodniu sobie biorę, wtedy mamy też z żoną dużo więcej czasu na to, żeby dyskutować i naturalnie te tematy, jak życie poukładać lepiej, one wychodzą. Więc to jest coś, czym się żyje, ja przynajmniej tym żyję. Natomiast na urlopie jest tego czasu jeszcze więcej i tych rozmów jeszcze więcej wychodzi. Same z siebie nie trzeba ich planować. To jest jedna część, na której dzisiaj się nie chcę skupiać. Dzisiaj chcę się skupić na części biznesowej, czyli oprócz szczęścia myślę zawsze o tym, jak lepiej poukładać strategię biznesową. I moje podejście do tego jest takie, żeby zadawać sobie trudne pytania, takie nawet niekomfortowe, na które absolutnie nie mamy pojęcia, jak odpowiedzieć w tym momencie, ale zauważyłem, że kiedy wrzucimy sobie bardzo trudne pytanie, takie, które jest dla nas ważne, to może ta odpowiedź nie przyjdzie na początku i nie ma co jej też oczekiwać, że wracając z wakacji już wszystko będzie rozpracowane, ale my zaczniemy tym żyć i tymi trudnymi pytaniami, jak się żyje, to potem te, potem te, te klocki zaczynają się układać i nawet jeśli to jest kilka tygodni czy kilka miesięcy, to bardzo często zauważyłem, że na przykład w maju o czymś pomyślałem, wrzuciłem sobie jakieś takie duże zagadnienie i dopiero pod koniec roku faktycznie miałem jasny obraz, jak to, jak to rozpracować i jak to, jak, co powinienem zrobić konkretnie. I czasem trzeba czasu i czasem ten czas jest bardzo potrzebny, szczególnie jeśli to są duże, strategiczne właśnie tematy. Więc jeśli nie jest coś pilne, to dobrze sobie wrzucić temat i po prostu o tym myśleć. I czasem pod prysznicem z zaskoczenia przyjdzie nam odpowiedź właśnie na to, tak to działa, jakiś taki efekt wow, chyba tak to się w psychologii nazywa. I przykłady takich pytań, które ja sobie zadaję, które warto sobie według mnie zadawać, to jest jak dawać znacznie większą wartość swoim klientom. Wszystko o, o, tak naprawdę w biznesie opiera się o wartość, więc jeśli coś jest mierzalne u Ciebie, bo na przykład pomagasz klientom zrzucić wagę albo pomagasz im zarabiać pieniądze, to stosunkowo łatwo jest odpowiedzieć sobie, zwizualizować sobie, czym byłyby dziesięć razy lepsze efekty. Na przykład Albo to są lepsze wyniki właśnie, więcej pieniędzy, dziesięć razy więcej, albo dziesięć razy szybciej coś, czy dwa, trzy razy szybciej chociaż. Jak możesz pomóc klientom osiągnąć to, co oni chcą osiągnąć szybciej, albo lepiej, albo więcej jeszcze pogwałcić pozytywnie te ich oczekiwania. Więc to są pytania, na które, które oczywiście nie ma łatwych odpowiedzi. No jak nagle mamy wszystko poukładane, już wydaje się, że jest zoptymalizowane. Ja sobie teraz wrzucam pytanie, jak zrobić dziesięć razy lepiej. To są trudne pytania, ale właśnie o to chodzi, żeby się z tym nie śpieszyć, a żeby sobie nawet pośrednie rozwiązanie będzie lepsze niż nic, czyli, czyli stwierdzenie, że już jest dobrze, już dużo lepiej nie da się zrobić. Inne ciekawe takie zagadnienie, które ja mam w głowie, to jest jak prowadzić i rozwijać, skalować cały czas firmę przy zerowych wydatkach reklamowych. I znowu to jest pytanie z, z, z tej kategorii cięższej, bo większość skalowania opiera się o reklamy. Reklamy są dobre do skalowania, natomiast reklamy są siłą rzeczy problematyczne. Ja wolałbym świat bez reklam. Dla mnie jako konsumenta, żeby mi nie przeszkadzały, kiedy na przykład oglądam YouTube'a albo kiedy e, czytam cokolwiek, to żeby te reklamy mi nie wyskakiwały, to byłoby przyjemniejsze doświadczenie. Ale też z perspektywy producenta czy przedsiębiorcy też wolałbym, żeby reklam nie było, żebym ja nie musiał komuś przeszkadzać, żebym ja nie musiał tym zarządzać. Reklamy to jest ciągła optymalizacja. Reklamy to są ciągle zwiększające się koszty, więc większość firm nie może bez nich żyć i, i reklamy faktycznie są pomocne, również nam bardzo pomagają, ale wolałbym bez tego, wolałbym, żebym nie musiał tym zarządzać albo nie musiał zatrudniać agencji do zarządzania tym, bo to są zawsze, to jest zawsze złożoność, complexity i taka no, praca, którą trzeba wykonać, optymalizacja, którą trzeba wykonać, więc no i są drogie, tak? Reklamy są drogie i będą coraz droższe, więc to są takie, dobrze byłoby bez nich żyć, więc sobie też takie pytania warto zadawać. Jakby to było? I znam przykład osoby, która wydawała, czy firmy, która wydawała kilka lat temu na reklamy milion złotych, milion dolarów miesięcznie, czyli tam powiedzmy trzydzieści czterdzieści tysięcy dolarów dziennie. I to ta firma stała na reklamach, to jakby cała, cały silnik, który napędzał tą firmę, to były reklamy. I pamiętam, jak właśnie kilka lat temu właściciel powiedział, że myśli o tym, żeby jak, jak się uniezależnić od reklam, jak po prostu nie potrzebować tych reklam. W jego sytuacji to był abstrakcyjny pomysł, bo, bo cała firma stała na reklamach. Ale dzisiaj, nie pamiętam, czy to było trzy czy cztery lata temu, ale dzisiaj ta firma faktycznie nie ma, ma, ma wyższe zyski i nie ma żadnych, czyli zyskowność jest poprawiona i żadnych reklam nie robi, czyli jest całkowicie niezależna od tego. Oczywiście jak, jak marka rośnie, to można się od tego tak naturalnie troszkę uniezależnić, natomiast w większości firm nigdy się to nie udaje, no a tej się udało, więc wszystko zaczęło się od pytania. Jakby to było, gdybyśmy, co, gdybyśmy nie musieli robić reklam, a firma nadal by rosła i miałaby świetne wyniki. I na początku nie ma jasnych odpowiedzi, wydaje się to może niemożliwe, ale z czasem te, te odpowiedzi przychodzą, więc, więc te trudne pytania warto sobie zadawać, warto, sobie, warto nimi żyć wręcz, bo Bo te odpowiedzi przyjdą i te rzeczy zaczną się układać. Inna, jeszcze inny przykład, jak wykorzystywać asymetrię w życiu. Jak wykorzy-, jak przy mniejszym nakładzie pracy, energii i wkładu dostać efekt kilkunasto ra-, ki-, kilkanaście razy większy. Czyli mniejszy, czyli taka typowa dźwignia, mniejszy nacisk, a dużo większy efekt po drugiej stronie. Jak te asymetrie wykorzystywać, jak je, em, jak je w ogóle, mm, znajdywać w świecie, gdzie, od czego zacząć. O tym też nagrałem inne wideo, czyli jak, czy mniej, ale lepiej. E, też polecam kilka wideo wstecz, jak my tą, tą strategię wdrażamy już od dłuższego czasu, e, czyli zadaję sobie ciągle pytania, czy mogę osiągnąć więcej efektów, więcej rezultatów dla klientów naszych, więcej wartości im dać przy mniejszym nakładzie pracy, przy mniejszej liczbie procesów, pracowników, produktów, które oferujemy, tak żeby też to było prostsze w odbiorze. I to się dzieje faktycznie, więc o tym nagrałem oddzielne wideo. To jest kilka takich pytań, które warto sobie zadawać, a konkretnie to, nad czym ja myślałem podczas tego wyjazdu, to przede wszystkim jak dawać więcej wartości klientom, czyli jak, jak zjadać tą ich złożoność w ich życiu. To jest zawsze zagadka i zwycięzca, zwycięzcą na rynku zazwyczaj jest ta osoba, która daje najlepsze efekty w najkrótszym czasie przy zerowym ryzyku, czyli że klient kupując wie, że to się uda, to po prostu sto procent szans, że, że będzie dobrze. I to sto procent to jest rzadko kiedy osiągalne, ale chodzi o to, żeby postrzegane ryzyko u klienta było jak najniższe, postrzegana wartość była jak najwyższa, no i żeby tą wartość faktycznie dostarczyć realną w jak najkrótszym czasie. Więc, em, wartość jest, y, wartość rządzi światem i dzisiaj na przykład już nie mo-, nie możemy też, jak to było lata temu, że mniej więcej dwadzieścia procent swojego czasu poświęcały firmy na produkt, a osiemdziesiąt procent na marketing. I dobrym marketingiem można było dużo nadrobić, nadal można dużo nadrobić, ale myśląc długoterminowo, dzisiaj trzeba te, te proporcje odwrócić i dzisiaj dwadzieścia procent czasu to marketing, bo jakiś marketing najczęściej trzeba prowadzić, żeby ludzie się o nas dowiedzieli, żebyśmy mogli im pomóc, ale osiemdziesiąt procent naszego czasu, energii to jest produkt. Dopracowywanie produktu, cały czas obsesyjne zadawanie sobie pytania, jak dać większą wartość. W moim przypadku ja zadawałem sobie, mm, takie pytanie, gdzie, jaka jest moja największa wartość, co jest moją najmo-, najmocniejszą stroną i za pomocą czego mógłbym tą wartość przekazać. Tutaj jako takie ćwiczenie mentalne warto odejść całkowicie od tego, co się robi dzisiaj, bo to nas może limitować i może być tak, że dzisiaj robimy rzecz A i jesteśmy w niej dobrzy, i dajemy tę wartość, ale w rzeczy B, która jest naszą absolutną pasją, kochamy ją i wiemy, że jesteśmy w niej najlepsi na świecie albo najlepsi, jak moglibyśmy być i mamy chęć, żeby się rozwijać i tak dalej, bo to jest nasza pasja, to być może w tej części B moglibyśmy dać klientom w jakiś sposób większą wartość. I ja sobie o tym w ten sposób staram myśleć, oderwać się od tego, co robimy dzisiaj. Nawet jeśli robimy to bardzo dobrze, to myślę, jak mógłbym światu dać jak najwięcej, jak najlepiej, bo zawsze za tą wartością potem idą nagrody. Nie chodzi w tym momencie stricte, nie skupiam się na nagrodach, tylko na tej wartości, bo to jest naturalna konsekwencja potem. Więc jest coś takiego jak właśnie ten zakres kompetencji. Możemy się znać, może być takie szerokie koło rzeczy, które i tam się zmieszczą wiele rzeczy, na których się znamy, w których jesteśmy dobrzy i tak dalej. Ale wewnątrz jest zazwyczaj stosunkowo niewielkie koło, gdzie mamy taką naszą prawdziwą kompetencję, gdzie jesteśmy w czymś naprawdę dobrzy i na to warto zazwyczaj postawić, bo jeśli jesteśmy w czymś dobrzy, to prawie na pewno lubimy to, bo inaczej nie bylibyśmy w tym naprawdę dobrzy, gdybyśmy tego nie, nie lubili, bo byśmy po prostu nie mieli do tego cierpliwości. Więc to było takie moje główne pytanie, które sobie zadawałem, jak mogę dać absolutnie największą wartość światu, klientom i tak dalej. Myślałem też o tym, co porusza maszynę do przodu, czyli jak odróżnić chaos, sygnał od chaosu, jak odróżnić taką część naszej pracy, którą jest, mógłbym ją nazwać konserwacją albo utrzymaniem biznesu. Przykładem tutaj jest księgowość, czy kadry, czy jakieś takie tematy, które, cała ta bieżączka, które trzeba wykonać, bez tego nie da się funkcjonować, trzeba ją wykonać samemu albo ją przynajmniej nadzorować. I są rzeczy, których wolałbym nie robić, ale one są po prostu potrzebne, żeby utrzymać biznes. Natomiast one, trzeba się zgodzić, nie pchają biznesu do przodu. Czyli to, że jakaś księgowość się odbywa, jakieś kadry i tak dalej, to nie sprawia, że my, my świadczymy lepsze usługi, czy my lepsze produkty dostarczamy klientom. Więc trzeba cały czas monitorować, ile tego jest w naszym życiu, tego, tego utrzymania czy konserwacji i jednocześnie zadawać sobie pytanie, jak może być tego mniej, delegować to, automatyzować lub po prostu pozbywać się tego, jeśli można, bo ważne jest, żeby robić jak najwięcej rzeczy, które faktycznie pchają biznes do przodu. Czasem, kiedy w tej bieżączce utkniemy w tych małych rzeczach, to jest dużo ruchu, biegamy, ale to nie znaczy, że mamy progres, że idziemy w jakimś tam konkretnym dla nas dobrym kierunku. Więc o tym myślałem, jak to robić, jak, jak to namierzyć. To w zasadzie jest bardzo świeże wideo, kilka wideo wstecz o audycie czasu, jak wykonać sobie taki audyt czasu. Ja od najbliższego tygodnia też zaczynam kolejnym, kolejną edycję mojego audytu czasu, bo robię to cyklicznie, tak żeby zbadać, na co ten czas faktycznie przez cały tydzień poświęcam i żeby potem wyeliminować rzeczy, których nie chcę robić, zdelegować te, które mogę, zautomatyzować, które mogę, no i postawić więcej czasu, więcej energii na to, które, na to, co faktycznie pcha ten, tą maszynę, tą maszynę biznesową do przodu. No i jeszcze ostatni temat, który mam tutaj wynotowany, nad którym myślałem, i nad którym myślę już od, od kilku miesięcy, to jest jak małe sklepy, albo nowe sklepy, albo sklepy, które jeszcze nie mają takiej mocnej marki, jak takie sklepy internetowe mogą konkurować z największymi. W szczególności mówię tutaj o marketplace'ach, takich jak Allegro czy Amazon, które w ogóle nie mają czynnika zaufania. One, one w ogóle nie muszą brać czynnika zaufania pod uwagę, bo klienci im po prostu ufają, mają tam już konta, wszystko jest wygodne, wszystko jest proste, jest, są programy ochrony tych konsumentów. Konsumenci zawsze są tam traktowani mm, jako numer jeden, zawsze jest, ich strona jest brana przez, przez Allegro czy Amazon i to jest oczywiście słuszne biznesowe podejście. Trochę cierpią na tym sprzedawcy, którzy czasem są niesprawiedliwie przez to traktowani. Natomiast trzeba się z tym zmierzyć. Każdy mały sklep, nowy sklep musi się mierzyć z tym, z tą pozycją, jaką ma Allegro w Polsce, z tym, że nie buduje się tam zaufania, nie, nie, nie buduje się tam lojalności, bo ta lojalność jest de facto do Allegro, a nie do sprzedawców. Z tym, że tam są gwarantowane praktycznie darmowe dostawy, z tym, że jest mocna konkurencja cenowa, bo tam może każdy zacząć sprzedawać i często ta, łatwo porównać ceny już dzisiaj tego samego produktu. I nad tym właśnie się zastanawiam. Myślę, że nad tym każdy właściciel sklepu internetowego powinien myśleć. I to jest dobry czas właśnie urlop i te zaplanowane, zaplanowane momenty na, na przemyślenia strategiczne, żeby zadać sobie takie pytanie. Nie oczekuję od, od razu, że wymyślę wszystkie odpowiedzi. To może mi zająć nawet lata. To jest dla mnie ok, bo to są tematy na tyle ważne, jak dawać więcej wartości, jak, czy nawet kwestia tych sklepów, jak konkurować z Allegro, kiedy szanse są, można powiedzieć, zerowe, jeśli by tak spojrzeć racjonalnie, ale jednak się da. Są marki, które to robią skutecznie. Da się, jest na to, są na to rozwiązania. Mi już te rozwiązania po części przyszły, muszę sobie jeszcze nad tym popracować, ale bardzo sobie chwalę właśnie to, że był czas na to, żeby to przemyśleć i normalnie tego czasu faktycznie nie ma. Te przemyślenia, te kluczowe, najważniejsze, z których też są potem bardzo dobre efekty biznesowe, bo jest jakaś taka zależność, że na wczasach, na urlopie, na wakacjach przychodzą mi najlepsze pomysły, potem jak je dopracujemy w zespole i wprowadzimy w życie, to, to te pomysły potem okazują się być bardzo dobrymi też z punktu widzenia finansowego, więc coś w tym jest, nie wiem na ile to jest nauka, na ile to jest przypadek, ale to działa w moim przypadku, więc pomyślałem, że, że chcę się tym podzielić. I cóż, no taki główny, główne przesłanie to byłoby, żeby, żebyś wygospodarował ten, ten czas, zaplanował czas na to, żeby przemyśleć te, te strategiczne rzeczy, które są u Ciebie. Możesz nawet nie mieć na ten moment pytań, które chcesz sobie zadać, ale gwarantuję Ci, że jak się wyczyścisz, jak dojdziesz do tego stanu zero i na tym stanie zaczniesz budować, to te pomysły będą i będą też pytania. Nawet jeśli pomysłów nie będzie, to na pewno będziesz miał pytania. Takie najważniejsze pytania, które Cię mm, które może nawet ich nie dopuszczasz na co dzień do, do siebie, ale tam, kiedy właśnie już nie ma nic, tylko jest przed tobą morze i jesteś wypoczęty, to wtedy jest idealne, wtedy jest idealne są warunki na to, żeby, żeby to zrobić. Najlepsze pomysły faktycznie przychodzą, gdy mamy na nie miejsce, więc zrób czas i zrób miejsce na te przemyślenia, a jeśli nie masz teraz jakby takiego widoku na to, że będzie, będzie urlop, że możesz myśleć, ja na urlop może za rok pojadę, to wtedy warto sobie przede wszystkim zaplanować te, te nawet pojedyncze dni, nawet gdybyś w najbliższy weekend miał usiąść i jeden dzień poświęcić, powiedzieć, nic dzisiaj nie robię, tylko wyczyszczę się do południa, uspokoję się, odetnę od bieżączki, tylko wtedy nie sprawdzaj maili, wtedy nie rób niczego, co ci będzie przypominało o, o pracy, o tych bieżących też czasem problemach, bo z tego niewiele wyjdzie. Musisz się wyczyścić. Jeśli masz jeden dzień, musisz wszystko skompresować. Do południa musisz dojść do stanu zero i wtedy od popołudnia możesz nad tym, nad tym budować. Jeśli wcześniej możesz od rana, to idealnie, to masz, to masz taką świeżą energię i myśl po prostu, zastanawiaj się, zadawaj sobie te trudne pytania, zanotuj sobie je i nawet jeśli nie znajdziesz na nie odpowiedzi, to nic, bo ona przyjdzie za tydzień, za dwa, za trzy, tylko znowu zrób sobie za te dwa, za trzy tygodnie trochę czasu, nawet kilka godzin, najlepiej cały jeden dzień wygospodaruj na to, żeby, żeby, żeby o tym myśleć. Myślenie jest ważne, trochę niedoceniane, mam wrażenie dzisiaj, więc nie zawsze trzeba pakować dodatkowe informacje, dodatkowe filmy. Czasem to są wartościowe rzeczy, ale jeśli pakujemy ciągle nowe informacje, a nie mamy czasu ich przetworzyć, no to nie będzie, no, no to pełnych efektów nie osiągniemy. Więc tyle, co chciałem przekazać dzisiaj, podzielić się na świeżo po moim urlopie, po moich takich przemyśleniach, rzeczami, które gdzieś tam w mojej głowie są i będę nad nimi na pewno pracował. Warto to robić, polecam coś takiego. Jeśli Ty masz inne sprawdzone metody na to, jak układać strategię, jak myśleć o z lotu ptaka, na, o swoim biznesie, o życiu też, o szczęściu, to daj znać koniecznie w komentarzu, jak Ty do tego podchodzisz. Ja zawsze jestem otwarty na tego typu tematy, bo jeśli coś działa, to będę chciał to, to na pewno spróbować. Tyle z mojej strony. Jeśli się podobało, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robiłeś. Staram się co tydzień takie filmy publikować. Skomentuj, jeśli masz, jeśli masz właśnie ty jakieś swoje pomysły. Dzięki za wysłuchanie i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym wideo.